Bosco okrzyknięto chorym psychicznie. Nawet go chcieli do Kobierzyna wywieźć. A on zakłada bursy dla chłopaków, tworzy później zgromadzenie księży Salezjan i oni pracują w swoim powołaniu na niwie z młodzieżą męską. Do Polski przybyli najpierw do Oświęcimia i tam jest słynna szkoła salezjańska. Dziś tam jest ponad tysiąc młodzieńców w tej szkole. I w tysiąc osiemset sześćdziesiątym drugim roku ten oto Jan Bosco ma następującą wizję. Ujrzał siebie na morzu, na wyspie skalistej. Nieprawdopodobna burza, on jest sam. I tu na horyzoncie pokazuje się ogromny statek. A widzi na dziobie stoi tego statku papież, są kardynałowie, są biskupi, księża i wielu ludzi. I zrozumiał wtedy Jan Bosco, że to jest święty Kościół katolicki. Wokół tego wielkiego okrętu Kościoła widzi ogromne również inne okręty, które nieprawdopodobnie agresywnie atakują ten okręt. Okręty te atakowały okręt Kościoła, wyrządzając mu wiele szkód. Równocześnie nieprzyjacielskie okręty rzuciły na papieski okręt olbrzymią ilość książek i broszur. W czasie szczególnie gwałtownego ataku zobaczyłem, że sam papież został ciężko ranny i umarł wskutek upływu krwi. Jednak znajdujący się na okręcie kardynałowie szybko wybrali nowego papieża i ogłosili światu o śmierci i o wyborze papieża. Wiadomość ta rozbiegła się szybko po całym świecie. Ów nowy, pap- nowy papież podjął bardzo trudne zadanie. Ciężko uszkodzony okręt Kościoła zdawał się być zgubiony wobec szalejącej przemocy wrogów. Sądzili oni, że odnieśli zwycięstwo. Lecz wtedy święty Jan Bosco mówi, że zobaczyłem, jak nagle z ciemności i zburzonego morza wyłaniają się dwie ogromne stelle. Na jednej większej widnieje wielka święta hostia z napisem I H S i napis Salus Credentium, ratunek dla wierzących. Druga kolumna troszkę mniejsza, na niej stoi statua Niepokalanej z napisem Auxilium Christianorum, wspomożenie wiernych, wspomożenie chrześcijan. Kiedy wśród burzy i ciemności, w największej potrzebie i dręce rozbłysło to cudowne zjawisko świetlane, wszyscy na okręcie zapałali nową nadzieją. A nowy wybrany papież wydał polecenie, by okręt skierować między te dwie świetlane kolumny, by płynąć w tym kierunku, choć okręty wroga dalej atakowały jak wścieknięte.
I wydaje polecenie, że mamy dopłynąć do tych kolumn i przymocować ten okręt łańcuchami do jednej i drugiej kolumny. I kiedy dopłynięto do kolumn i przycumowano je łańcuchami do tych dwóch znaków świetlanych, wtedy Jan Bosco zauważył, jak wszystkie okręty nagle popadały w największy zamęt, zderzały się z sobą, tonęły w głębinach wód lub wylatywały w powietrze. Inne oddalały się i znikały z pola widzenia. Wielu rozbitków z tych zniszczonych okrętów pływało na szczątkach statków, kierując się ku niosącemu ratunek okrętowi Kościoła. Przyjmowano ich tam z litością i udzielano pomocy. Jan Bosco tak tłumaczy tę wizję. Nieprzyjacielskie okręty oznaczają prześladowanie Kościoła, że przyjdą na niego nieprawdopodobne ciężkie przeprawy. Jego dotychczasowe cierpienia są niczym w porównaniu z tym, co nastąpi. Scena ta oznacza, że papież zwycięży wrogów Kościoła dzięki nabożeństwu do Matki Bożej, którym rozchwali Kościół, a czego następstwem będzie powszechny, gorący kult do Eucharystii w całym Kościele. I to da zwycięstwo papieżowi. Kościół będzie przeżywał ciężkie chwile. Dozna wielu szkód, a samo niebo przyjdzie mu z pomocą. Ciężkie czasy zakończą się i zapanuje pokój, a dla Kościoła to będzie nowy, wspaniały rozkwit.